Powstanie trwa, trwa tak codziennie, choć dzisiaj nam nie grozi śmierć. Wolność tą samą ma cenę, nigdy nie poddaj się.
Pianista bez palców. Powieść muzyczna. Prolog, 24 grudnia 1943 roku, Warszawa. Wbiegał po dwa, po trzy schody, podciągając się poręczą do góry. Słyszał wyraźnie chopinowskie akordy. Zadyszany przystanął na trzecim piętrze. Ktoś zdzierać musiał mosiężną wizytówkę na drzwiach. Muzyka zamilkła nagle. Tylko serce rozrywało mu pierś. Więcej niż 100 uderzeń na minutę, pomyślał. Szesnastka, przedłużona ósemka, szesnastka i półnuta. Przewodni motyw etiudy rewolucyjnej. W takim rytmie zapukał do drzwi. To był ich sygnał, jego i Basi. Jesteś. Barbara wyszeptała w półmroku przedpokoju w uchylonych drzwiach. Przywarł do jej szczupłego ciała. W salonie rozbłysło światło i rozbrzmiały głosy. A Janek? Żyje, żyje, uspokoił. Muszą odebrać w nocy zrzuty, ja też tylko na chwilę. Chodźcie do stołu. Czekaliśmy. Postawiłam dwa puste talerze dla ciebie, Tadziu, i dla Janka. Nie wiem, czy tak można. Mama Basi wskazała gestem. Siadaj tu, mój drogi. Jej ojciec przeżegnał się i wziął do ręki opłatek. Drugą ręką objął mamę. Kochani, po pierwsze życzmy sobie i Boga prośmy, by skończyła się okupacja, wojna, byśmy wszyscy przeżyli. Basiu, chodź, kochanie. Życzę ci. Basia odsunęła się. Podniosła i zaraz ściszyła głos. Muszę wam to wyjawić teraz. Chyba jestem w ciąży.
Tadeusz zauważył, że była wpatrzona tylko w niego. Wytrzymał jej wzrok. Przez myśli przemknęło mu ich ostatnie krótkie i szalone spotkanie. Bielański lasek. Pierwszy listopadowy śnieg. Miała wtedy nasuniętą na czoło wełnianą czapeczkę z pomponem, taką śmieszną. Dopiero jak ją zerwał, rozsypały się aż do ramion ciemne włosy. Tam była mała stajenka dla saren, pełna pachnącego siana. Do tej pory pamięta jego zapach. Słuchaj, Basiu, ta dziecina, która narodzi się, oby żyła w wolnej Polsce, powiedział ojciec, przerywając milczenie wszystkich. Tadeusz wpatrywał się w twarz Basi. Przymknęła powieki, jakby zażenowana. Mama rozpłakała się bezgłośnie. Chcąc ukryć zmieszanie, Tadeusz zapytał, czy była już kolenda? Słyszysz, Basiu? Siadaj do pianina. Ojciec był prawie stanowczy. Może ty, tato, albo Tadzio. Gdyby był Janek, zagrałby scherzo h-moll. Tam jest kolenda, najpiękniejsza z polskich kolęd. Basiu, ty też to grasz, odezwała się mama. W naszej rodzinie tylko ja na niczym nie gram. Basia obruszyła się. Przecież świetnie malujesz. No dobrze, niech wam będzie, póki mi brzuszek nie wadzi. Tadeusz podwyższył stołek. Dawno nie grała, pomyślał, czyli to ojciec grał przed chwilą. Szczupłe, długie palce Basi rozpętały zawieruchę dźwięków. Trafiały precyzyjnie w pożółkłą klawiaturę z kości słoniowej. Było już za późno, by przymknąć klapę. Po burzliwym intro przyszło uspokojenie. Równolegle z motywem kolendy zabrzmiał głos Basi. Świeczka na stole dopalała się skwiercząc. Obok leżały na sianku nietknięte opłatki. Nie płacz, maleńki, szkoda twej łezki. Ojciec niebieski niech martwi się o świat. Czy wszystkim starczy okruszków chleba? Śpij, sił ci trzeba, byś mógł ocalić nas. Lulajże, zmruż oczka, by nie widziały, jak licha ta szopka, żłóbek zbyt mały. Lulajże, skiń rączką teraz pasterzom, tyś dla nich nadzieją, daj znak, niech wierzą.
To Basi słowa czy twoje, Tadeuszu? Wyszeptała mama. Nasze. Wybaczcie, kochani, ja nie mogę tu dłużej być z wami. Wyrwałem się tylko na krótko, a zaraz będzie godzina policyjna. Nie mogę Janka zostawić samego. Przyrzekłem mu, że wrócę. Po północy ma być zrzut. Basiu, tak się cieszę. To najlepsza wiadomość, jaką w życiu usłyszałem. Błagam, graj dalej. Zaśnij, maleńki, niech ci się przyśni, że nienawiści nie ma na ziemi tej. Niech ci się przyśni kraj twój w zieleni, dom bez płomieni, uśmiechnij się przez sen. Wzruszone twarze słuchających zamarły. Na korytarzu rozległy się kroki. Było ich wiele, przeniosły się wyżej, jakby na czwarte piętro. Trzasnęły drzwi. Podniesione głosy, jak szczekanie sfory psów, ucichły. Barbara w transie nie przestała grać i śpiewać. Czy słyszysz Chopina, moja perełko? To twoja kolenda, me pieścidełko. Śpij, niech cię utuli to kołysanie. Śpij, niech cię nie zbudzi ludzi wołanie. Pukanie do drzwi było bezładne, choć niezbyt natarczywe. Mama zdjęła łańcuch i otworzyła. W świetle korytarza rysowała się sylwetka w zadaszonej czapce i długim czarnym płaszczu. Entschuldigen! Dostojnym krokiem oficer wszedł do salonu. Spiel weiter! Zwrócił się grzecznie do Barbary wstającej od klawiatury. Basia usiadła z powrotem. Finałowa część scherzo zabrzmiała forte. Ostatnie akordy kody zbiegły się z wkraczającymi do pokoju dwoma żołnierzami. Was ist das? Oficer usztywnił się i podniósł głos. Scherzo h-moll, odpowiedział ojciec. Chopin, ja. Ciszę przerwał ryk oficera. Das ist verboten. Odsunął gwałtownym ruchem Basię i sam usiadł do fortepianu. Zaczął grać Cichą noc, samą melodię. Naraz przerwał i zaintonował barytonem. O Tannenbaum, o Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter. Jedną ręką walił teraz w klawiaturę, a drugą dyrygował. Żołnierze podchwycili melodię. Nawet nie fałszowali. Darli się coraz głośniej, podchodząc bliżej instrumentu.
Tadeusz puścił dłoń Basi. Zdecydował się. Broń, którą miał przy sobie pistolet WIS 35, mogłaby kosztować więcej niż muzyka Fryderyka. Boże! I to wszystkich. Wiedział, że z pokoju można było przez kuchnię wyjść na korytarz. Drzwi na klatkę schodową były otwarte. Zbiegł po schodach. Mroźne powietrze uświadomiło mu, że płaszcz tam został. Zdawało mu się, że został tam cały. Ulica była pusta.
Nie płacz, maleńki, szkoda twej łezki. Ojciec Niebieski niech martwi się o świat. Czy wszystkim starczy okruszków chleba? Śpi, sił ci trzeba, byś mógł odmienić nas. Lulajże, zmruż oczka, by nie widziały Jak licha ta szopka, żłóbek zbyt mały. Lulajże skiń rączką teraz pasterzom, tyś dla nich nadzieją. Daj znak, niech wierzą. Zaśnij, maleńki, niech ci się przyśni, że nienawiści nie ma na ziemi tej. Niech ci się przyśni kraj twój w zieleni, dom bez płomieni. Uśmiechnij się przez sen. Nie płacz, maleńki, szkoda twej łezki. Ojciec niebieski niech martwi się o świat. Czy wszystkim starczy okruszków chleba? Śpi, sił ci trzeba, byś mógł odmienić nas. Haj, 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 haj. Śpi, nim cię obudzi ludzi wołanie. Śpi, już cię uśpiło to kołysanie.
Czytał autor Wojciech Rohatyn Popkiewicz. Grała na fortepianie i śpiewała Magdalena Żuk.